Oto mój misiu. Dołącz do przyjaciół Misia Brązusia i subskrybuj ten kanał, żeby żadna nowa przygoda Cię nie ominęła. Przygody rycerza. Na zamku Danielkowo mieszkał rycerz Danielek. Był znany jako chłopiec pełen zapału i odwagi, ale miał jeszcze wiele do nauczenia się, aby stać się prawdziwym rycerzem. Pewnego dnia pod okiem swojego mistrza zabrał się do nauki posługiwania się mieczem. Trenował ruchy, starając się opanować sztukę walki. Miś Brązuś obserwował z ciekawością, jak jego przyjaciel uczy się posługiwać mieczem. Siedząc na boku, zachęcał i kibicował za każdym razem, gdy rycerz Danielek wykonywał kolejne ćwiczenia. Jego wsparcie i obecność dawały rycerzowi Danielkowi dodatkową chęć do, do dalszych treningów. Rycerz Danielek nie poddawał się. Dzięki swojej wytrwałości stawał się coraz lepszy w posługiwaniu się mieczem. A Miś Brązuś, patrząc na postępy swojego przyjaciela, był bardzo szczęśliwy. W miarę jak mijały dni, rycerz Danielek coraz bardziej doskonalił swoje umiejętności, wykonując coraz trudniejsze ruchy i robiąc postępy w sztuce walki. Jego mięśnie stawały się coraz silniejsze, a zwinność rosła z każdym treningiem. W końcu nadszedł dzień, kiedy rycerz Danielek był gotowy na swój pierwszy pojedynek. Stał się pewny siebie i gotowy do walki. Dzięki ciężkiej pracy i wsparciu swojego przyjaciela Misia Brązusia. Kiedy wykonał swój pierwszy prawdziwy atak, uśmiechnął się do Misia Brązusia, który oklaskiwał go głośno z boku. Od tego momentu rycerz Danielek i Miś Brązuś byli nierozłącznymi towarzyszami, wspólnie pokonując wszelkie trudności i przeszkody. Ich przyjaźń była jak tarcza, która chroniła przed niebezpieczeństwami i prowadziła ich ku kolejnym przygodom. Wraz z nastaniem kolejnego dnia rycerz Danielek i Miś Brązuś byli gotowi na nowe wyzwania, gotowi na wspólną walkę i zwycięstwo. Pewnego słonecznego dnia, gdy spacerowali leśną ścieżką, nagle znienacka zostali zaatakowani przez zamaskowanego osobnika, który wyłonił się z gęstych zarośli. Stanęli do walki. Bez wahania rycerz Danielek korzystał ze swoich umiejętności w posługiwaniu się mieczem. Zręcznie wymachując swoim mieczem, rycerz stawiał czoło przeciwnościom, odbijając atak przeciwnika.
Jego ruchy były płynne i przemyślane, a każdy cios celny i skuteczny. Miś Brązuś patrzył z podziwem na odwagę i umiejętności swojego przyjaciela, gotowy pomóc w każdej chwili. Dzięki zdolnościom rycerza Danielka udało się odeprzeć atak nieznajomego, groźnego przeciwnika, który w końcu wycofał się do lasu, uznając swoją przegraną. Rycerz Danielek i Miś Brązuś, oddychając z ulgą, kontynuowali swoją wędrówkę przez las, ciesząc się, że dzięki współpracy i odwadze są w stanie pokonać każdego przeciwnika, który stanie na ich drodze. Po tej wygranej walce Miś Brązuś i rycerz Danielek przechadzali się po okolicy. Zauważyli w oddali karetę, która powoli sunęła w stronę zamku. Jednak coś było nie tak. Kareta zaczęła pochylać się na jedną stronę, a jej jazda stała się niepewna i chwiejna. Rycerz Danielek i Miś Brązuś bez wahania ruszyli w kierunku pojazdu, gotowi na pomoc. Kiedy się zbliżyli, dostrzegli, co się stało. Koło karety po pewnym czasie utknęło w dołku, powodując niebezpieczne przechylenie pojazdu. Zaczęli pomagać jak tylko mogli. Dzięki sprawnemu działaniu rycerza Danielka i misia Brązusia koło zostało uwolnione z dołku i sprowadzone na właściwą drogę. Pasażerowie karety wyrazili swoje podziękowania za pomoc i ruszyli w dalszą drogę. Rycerz i miś cieszyli się, że mogli pomóc innym w potrzebie. Wyruszyli na spacer przez okoliczne pola i łąki. Podczas gdy przechadzali się, zauważyli w oddali małego, przytulnego nietoperza, który wydawał się zagubiony i osamotniony. Podeszli do niego bliżej, zauważyli, że ma lekko skrzywione skrzydełka i niezdarnie porusza się po ziemi. Miś Brązuś i rycerz Danielek natychmiast poczuli się zaniepokojeni takim stanem nietoperza. Postanowili, że nie mogą zostawić go samego i postanowili, że będą się nim opiekować. Rycerz Danielek delikatnie podał jedzenie i wodę, a miś Brązuś uspokajał go swoim miękkim głosem. Nietoperz, choć na początku nieufny, szybko zaczął przyzwyczajać się do swoich nowych opiekunów. Dni mijały, a nietoperz stawał się coraz bardziej przywiązany do misia Brązusia i do rycerza Danielka.
Danielek codziennie karmił go, dbając o jego zdrowie i dobre samopoczucie. Nietoperz, któremu nadali imię Skrzydełko, zaczynał się rozwijać i nabierać sił. Nie był już tym samym małym nietoperzem. Stawał się coraz większym stworzeniem. W pewnym momencie Skrzydełko przybliżył się do misia Brązusia i rycerza Danielka, otwierając swoje skrzydła i zapraszając ich na swoje plecy. Bez wahania miś i rycerz wskoczyli na grzbiet Skrzydełka, gotowi na kolejną niesamowitą przygodę. Nietoperz Skrzydełko wzbił się w powietrze, unosząc naszych bohaterów coraz wyżej i wyżej. Z każdym unoszeniem się widok stawał się coraz bardziej olśniewający, a ziemia wydawała się maleć poniżej. Z lotu ptaka rycerz Danielek i miś Brązuś mogli zobaczyć całą okolicę, jak nigdy dotąd. Mogli poczuć wiatr na swoich twarzach i oglądać zachód słońca, malujący niebo różnymi barwami. I tak, dzięki uprzejmości Skrzydełka, rycerz Danielek i miś Brązuś mieli możliwość podziwiania piękna świata z góry, a ich przyjaźń i więź tylko się umocniły podczas tej niezwykłej przygody w powietrzu. Podniebny lot Skrzydełka był pełen niezwykłych widoków. Misio i rycerz patrzyli z zachwytem na rozległe pola, góry wznoszące się w oddali oraz rzeki, a także malownicze doliny. Podziwiali cuda, które otaczały ich z każdej strony. W miarę jak Skrzydełko unosił się coraz wyżej, zaczęli dostrzegać nawet odległe miasta i zamki, które wyglądały jak kolorowe, rozsypane klejnoty. Widok ten sprawił, że rycerz Danielek i Brązuś poczuli się jak prawdziwi odkrywcy, poznając nowe tajemnice świata. Gdy rycerz Danielek i miś Brązuś lecieli na grzbiecie ogromnego nietoperza, nagle usłyszeli jakieś wołanie. Podlecieli bliżej i zobaczyli, że to głos księżniczki, która została uwięziona w zamku złego czarnoksiężnika. Od razu zdecydowali się pomóc i skierowali się w stronę zamku. Gdy dotarli na miejsce, zobaczyli, że zamek jest otoczony przez czarną mgłę i straszliwe potwory strzegące wejścia.
Nie cofnęli się jednak. Rycerz Danielek, korzystając ze swojego miecza, i Miś Brązuś z odwagą dzielnie walczyli z przeciwnościami, aby dotrzeć do wieży, w której uwięziona była księżniczka. Dzięki ich współpracy i odwadze pokonali wszelkie przeszkody i dostali się do wieży, gdzie uwięziona była księżniczka. Rycerz Danielek otworzył drzwi, a Miś Brązuś ujrzał przerażoną księżniczkę. Zapewnili ją, że teraz jest już bezpieczna. Razem opuścili zamek i powrócili na grzbiet nietoperza, lecąc z powrotem do królestwa księżniczki. Czując, że dokonali prawdziwego czynu bohaterstwa. Księżniczka urządziła przyjęcie na ich cześć, dziękując za uratowanie z rąk złego czarnoksiężnika. Rycerz Danielek i Miś Brązuś powrócili do siebie, dziękując za niezwykłe doświadczenie. Obiecali sobie, że zawsze będą pamiętać o tych przygodach i niezwykłej przyjaźni. Byli gotowi na kolejne przygody, jakie czekały na nich w świecie pełnym niespodzianek. Do usłyszenia w kolejnych przygodach Misia Brązusia i jego przyjaciół.